Chciałbym tu szczególnie zapropagować książkę pana Jacka Międlara, Polska w cieniu żydostwa. Autor sięgnął do wielu niezlanych materiałów, także archiwalnych. Dobry styl, ciekawy styl i w ogóle interesujące fakty, pokazujące niestety, jak wielu naszych tak zwanych starszych braci zachowywało się jak szkodnicy wobec Polski. Przy okazji chciałbym też zareklamować wznowioną dzięki panu Międlarowi po latach wielu, wielu, od 30 któregoś roku Kornela Makuszyńskiego, Radosne i smutne. Makuszyński jest dla nas wspaniałym autorem książek dla młodzieży, różnych szatanów siódmej klasy i tak dalej, ale to jest książka jego wspomnienia z Kijowa opanowanego przez bolszewików, bardzo żywo napisana, okrucieństwa bolszewickie, chamstwo i chamstwo, cwaniactwo, grabieże, a równocześnie też głód autentyczny. Podam jedną historię, jak już głodu, tak spoglądali na swego kolegę nawzajem, czy się nie skrupią głodu. Natomiast rezygnowali z kobiet, bo podobno ich ciała są ciężkie.